Naród, który nie pamięta przeszłości, jak mówił Jan Paweł II, ginie i nie ma przyszłości.
W Polsce niemal 100 instytucji kultury jest współprowadzonych przez ministerstwo i podmioty zewnętrzne, ale tylko jedną z tych instytucji Ministerstwo Kultury zapewne na polityczne polecenie Donalda Tuska chce rozwalić. Chodzi o Muzeum Pamięć i Tożsamość w Toruniu, prowadzone przez Fundację Lux Veritatis. Powód jest jeden. To nienawiść personalna Donalda Tuska do ojca Tadeusza Rydzyka i nienawiść do całego środowiska Radia Maryja, do środowiska, które od około 30 lat nie da się złamać, nie da się kupić, które ma swoje stałe poglądy i dla którego te dewizy najważniejsze, Bóg, honor, ojczyzna, są rzeczywiście realizowane w życiu tych ludzi. I tego Donald Tusk ścierpieć nie może. Jestem pierwszym posłem w historii w ogóle RP, który będąc w areszcie wydobywczym, w areszcie politycznym, kierował do administracji rządowej interpelacje. Wysłałem ich około 50 i zostały zarejestrowane i dotyczyły spraw kluczowych dla naszej ojczyzny. Ta dotyczyła właśnie sprawy obrony Muzeum imienia świętego Jana Pawła II w Toruniu. I mam odpowiedź. Dotyczyła m.in. listy wszystkich podmiotów, które są współfinansowane z pieniędzy ministerstw, czyli na takich samych zasadach, na jakich współfinansowane jest muzeum w Toruniu. I tutaj, jak widać, można. Jest tu m.in. Muzeum POLIN, które również jest współprowadzone przez NGO-sa. Proszę bardzo. Stowarzyszenie Żydowski Instytut Historyczny dostają prawie 14 milionów złotych każdego roku. A co się znajduje w Muzeum POLIN? To są moje nagrania na kanale na YouTubie, tutaj na przykład sprzed 7 lat, gdzie razem z Krzysztofem Bosakiem zadawaliśmy pytania. Oczywiście na te pytania nikt tam prawie nie odpowiedział. Ogólnie są to ludzie, których ja wrzucam do worka pod hasłem skrajny antypolonizm. Tutaj byłem na przykład świadkiem, jak starsi Polacy musieli czekać w długich kolejkach, byli trzepani bardziej niż na lotnisku, a Żydzi wchodzili sobie z marszu, bez jakiejkolwiek kontroli. O co chodzi tym szubrawcom pokroju Tuska? Chodzi o to, najkrócej mówiąc, żeby zniszczyć to, co dobre, zniszczyć to, co patriotyczne, zniszczyć to, co katolickie, zniszczyć to, co niesie dobry dla Polski przekaz. I to jest ich kluczowa misja w ciągu tych 4 lat ich rządów obecnie, ale również podczas ich poprzednich rządów. Dlatego zachęcam Was, podpiszcie apel z poparciem dla Muzeum Pamięć i Tożsamość. Pozdrawiam.